Cześć siemanko, ja jestem Remek i dzisiaj zagramy w chowanego w Suntago! jedenastu uczestników chowanego i ogromny park wodny. A temu wszystkiemu muszę stawić czoła sam, jako szukający wszystkich. Zadanie nie będzie łatwe, bo wraz z czasem obszar chowanego będzie się zmniejszał. Dlatego uczestnicy muszą się naprawdę postarać. Puchar mistrza chowania się w gigaparku wodnym wygrywa tylko jedna osoba, która podoła w finałowej rundzie w nowej krainie Crocodile Island w Suntago. Czy jesteście gotowi? Dwa! piętnaście minut, czas start!
Szybko! Do wody!
Słuchajcie, ja nie mam zielonego pojęcia, gdzie mogę się schować.
Uwaga, spokojnie, moja taktyka pełen luz.
Chodź na kawę, chodź na kawę, idziemy. Zapraszam na kawę. Mamy, mamy piętnaście minut, to możemy tyle fajnych rzeczy zrobić.
mamy dwanaście minut na kawę i trzy minuty na schowanie się.
<laughs> No zobaczymy, jak się w takim razie ukryjecie i czy was nie znajdę jako pierwszych.
Może mi się po raz pierwszy uda nie odpaść jako pierwszy.
Ja masakra, to jest jakaś adrenalina dla mnie nie do zniesienia.
Co ważne, gdy uczestnicy się chowają, nie mogą już zmieniać miejsca, dopóki runda się nie skończy. Podczas poszukiwań uczestników w strefie gry mogę znaleźć balony z kopertami, w których znajdę dla siebie ułatwienia lub kary dla chowających się, których wylosuję na kole fortuny.
Muszę wam powiedzieć jedną ważną rzecz. Byłem mistrzem chowanego na osiedlu. Plan jest prosty. Przekonuję krokodyla, żeby dał mi swój strój.
Plan jest bardzo prosty. Jest taki jeden sektor i są to zjeżdżalnie.
Wow! Ile tu jest zjeżdżalni?
Ach, no cóż mogę powiedzieć, skoro oni się chowają, no to ja sobie teraz odpocznę. Nie wiem, czy wiecie, taka ciekawostka, jest ósma rano. Graliście kiedyś w chowanego o ósmej rano?
Mam już kawkę, biorę ją na wynos i idę się schować.
A gdzie ty chcesz tu wejść?
Tam nie można?
Można, można.
Chcę się schować w jakimś cichym i ciemnym miejscu. To są moje dwa wyznaczniki do, do schowania się.
No zobaczymy, Szumi, jak ci pójdzie.
Dobra, dawaj. Jest! Dawaj. To jest moja kryjówka.
O co? Pytanko mam. Jak wiemy, wygrana jest bardzo duża, prawda? I moja taka propozycja. Może podzielę się tym pucharem, jak użyczysz mi na pierwszą rundę stroju.
Niestety nie mogę ci tego zliczyć.
Nie, nie! Dlaczego?
Przyznaję, na to bym po prostu nie wpadł.
A można wchodzić do góry też?
Można, można. Tylko nie do zjeżdżalni. Do zjeżdżalni ma nie możemy wchodzić.
A, okej, dobra.
Tylko ja mogę wchodzić.
Drodzy widzowie, no cóż mogę powiedzieć. Subskrybujcie ten kanał, by kolejne filmy was nie ominęły. Będę bardzo wdzięczny. Jeśli wam się podobają takowe, subskrybując nie pominą was. Z góry dzięki. No ja dalej czekam jakby co.
A wiecie, jak to mówią, najciemniej pod latarnią. Tu będę leżeć.
Trzymaj się.
Okej, tego to się nie spodziewałem.
Boję się, że przez to, że szukam idealnej kryjówki, to zostanę złapany pierwszy i się rozpłaczę.
To będzie moja miejscówa.
Uczestnicy mają jeszcze jakieś pięć minut na schowanie się. I zaczynam szukać.
A patrz, tak. Co? I zdjąć t-shirt? Bo ten t-shirt nas zdradza.
Umówmy się, na to by nikt nie wpadł, by dla dobra kamuflażu ściągać białe koszulki.
Więc mamy akcent na kibel.
Widać mnie było z dołu? Ktoś musi się pofatygować. Jak się nie pofatyguje, to mnie nie wykryje.
Dobra, teraz plus dziesięć do szybkości.
Tu z tyłu, prawda? Ale to jest plan, tylko tu jest ciemno.
Siema tato, nie wyjdę nigdy do ciebie, wracam do matki.
Dosłownie
Szukam.
O cholera.
Mam nadzieję, że się dobrze skryliście. Lecimy!
Właśnie padł komunikat, że Remek szuka, także trzymajcie kciuki.
Dobra, mam czterdzieści minut na to, żeby w pierwszej fazie znaleźć możliwie dużo osób. Trzeba się pośpieszyć, bo czterdzieści minut na tak ogromną przestrzeń nie brzmi, jakby tego czasu było dużo, to na pewno.
Szukaj Rezi, szukaj, szukaj Rezi.
Jo, jakie to jest wielkie. Ja tu mam kogoś znaleźć? Halo!
Nie ma.
Jest tu kto?
Nie, nie, nie. Powiem tak, ta kryjówka powinna wystarczyć, ale słyszę, że idzie w moją stronę, więc chowam kamerę.
Zaraz cię znajdę!
To już po mnie. Przyszedł tutaj tylko do pierwszej strefy.
Ej, ale serio, jeśli ktoś jest w zjeżdżalni, dosłownie, że gdzieś w trakcie, w środku, co ja to mam <laughs> zrobić? To będzie niemożliwe.
Muszę wstać cichutko, ale mam nadzieję, że do zjeżdżalni nie wejdzie.
Ale stary, jakie to jest wielkie! Tam nie widzę nikogo. O, proszę bardzo! Siema!
Yeah.
Odpadasz! Jesteś pierwszy złapany. Super!
Glencu mi napisał, że Remek jest gdzieś przy zjeżdżalniach, także jestem bezpieczny póki co.
A gdzie są baloniki? Muszę ich szukać, zapomniałem o balonach. A balony to są ułatwienia dla mnie, za pomocą których będę mógł uczestników szybciej znaleźć.
Mam nadzieję, że ułatwienie nie trafi akurat na mnie, bo jestem w takim miejscu, gdzie mnie od razu demaskuje.
O, balonik! A propos! Mamy pierwszy balon i pierwsze ułatwienie. Dobra, pierwsze wylosujmy osobę, która będzie musiała wykonać to utrudnienie albo ułatwienie dla mnie.
Rezi jest mega blisko, bo go słyszę.
Jest to Lenka! Hejka, tu Rezi z zadaniem. Nadmuchaj balon, aż pęknie. Jeśli hejka tu Lenka znajduje się w okolicy, to na pewno to usłyszę i będę wiedział, że gdzieś tu jest. Dzwonimy do niej. Halo, halo, witam panią serdecznie.
Tak, słucham.
Mam dla ciebie zadanie. Czy dostałaś balonik przed rozpoczęciem gry?
Tak, dostałam.
Bardzo dobrze, ponieważ musisz go teraz nadmuchać i tak długo musisz nadmuchiwać ten balonik, aż pęknie.
O Boże, a mogę go pęknąć po prostu rękami?
Może być też rękami rozwalony, nie ma problemu. Musisz go nadmuchać mocno, napompować i rozwalić. Czekam! <laughs> Zestresowana.
Nienawidzę w ogóle pękać balonów.
Ona się rodziła, jak ja już robiłem YouTube'a. <laughs> Naprawdę. No.
Poczułem tak dużą pewność siebie, że aż napisałem do niego, że nigdy mnie nie znajdzie. <laughs>
Czas tyka. Muszę ich znaleźć więcej do końca tej rundy.
Lenka! Ja cię znajdę! <laughs> To był balon na sto procent.
Znowu tutaj krąży.
Tu jest wejście? Tak, wejście. sto procent tu jest Lenka.
Szukaj, Rezi, szukaj.
O mordę, nie wiedziałem, że taki cardio będzie.
Jestem dalej w grze. Nie wierzę w to.
Oni wiedzą, że ja chowanie się mam w genach. Mój ojciec chował się dwadzieścia lat temu i do tej pory go nie znalazłem. S?
To nie na moją kondycję. Idę szukać dalej. Nie mam pojęcia, gdzie się ukryła. Jest tutaj tak dużo zjeżdżalni, że jestem pewien, że do którejś weszła. Jadę windą. Za stary jestem. Szybciej jesteś? Ziomo, co ty biegłeś? Wcale nie jechałeś ze mną windą, nie nagraliśmy tej sceny drugi raz, nie? <laughs> Kurde, no nie dam rady tej przestrzeni całej przeszukać, to jest niemożliwe. Ja jestem jeden, ich jest dziesięć, no nie ma szans.
Już ktoś wyleciał. Szkoda, że nie ja, a mogłabym sobie spokojnie pójść na kaweczkę na legalu.
O, tu jeszcze nie byliśmy, panie i panowie. O, czyżbym widział balonika? A ja. O, no jakbym serdecznie witam!
Ciebie również wspaniale!
A ja tylko po balonika chciałem przyjść. Druga uczestniczka w moich sidłach.
Jestem pod koszem, jak to w życiu. Raz na koszu, raz pod koszem.
Hahaha, Glencu, przyjacielu. Dzwonimy. Dzień dobry.
Czemu ja?
Ma pan zadanie ode mnie. Musisz obejść, czyli zrobić kółka dookoła najbliższej palmy. Pięć razy.
Dobra, to nie będzie takie łatwe.
<laughs>
Ale git.
Ej, brzmisz, jakbyś gdzieś siedział w jakiejś głębokiej czymś. Nie podoba mi się to. Pięć razy dookoła palmy. A ja szukam dalej.
No, trzeba zrobić to szybko.
Dobra, pytanie, gdzie jest palma?
Tam! Balonik, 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 patrzcie! Balonik tam jest!
Jest palma. Raz, dwa, trzy.
O nie, trzeba się umoczyć, żeby tam wejść. Ale mnie w bambuko zrobili. Ja nie mam czasu na moczenie pupki teraz, ja jestem w robocie.
Czuję zapach pontonów. Jest mi gorąco.
Uuu, stary! Jaki siód! E? Mamy kolejne ułatwienie. Uczestników znalezionych dwóch, więc nie jest źle. Losujemy, kto tą karę realizuje. Znów Glencu, nie wierzę. On se pomyśli, że to jest ustawione. No, nie odbiera. A powinien odebrać. Co robi w takim razie, jeśli nie odbiera?
Cztery, pięć. Wracamy z powrotem, wracamy na miejsce, wracamy na miejsce.
A, dodzwonimy się do niego za kilka chwil, idziemy szukać dalej. Gdzie oni są, ci moi przyjaciele, ele, ele?
Kiedyś cię znajdę.
No, mam nadzieję, że wykorzystałem swój pakiet nieszczęścia. No teraz nie zostałem wylosowany po raz drugi.
Ja tu zaraz ich znajdę, ale Glencu nie odbiera to. O, no halo!
No halo, co tam znowu?
Czemu pan nie odbierał telefonu?
No odebrałem przecież od ciebie wcześniej.
Proszę na maksa, z całej siły, pięć razy klasnąć.
Jasne, tylko fortuna mi się nie podoba. Kto je składał? Pewnie ty je składałeś, co?
No wylosowało cię! Koło fortuny, wszystko uczciwie.
No jestem gotów, dawaj.
Gdzie ty jesteś, człowieku?
Gdzieś ty się schował! Dobra, kończę, bo zajmujesz mi czas. Ja pierdzielę, to w ogóle go tu nie ma. On klaskał z całych sił. Przez telefon było słychać turbo hałas, a tu nic. On gdzieś wlazł. Tylko gdzie? Mam coraz mniej czasu, by znaleźć ich w tej rundzie, a są ich łącznie trzy. Halo?
Remek jest tutaj.
Jest tu kto? Ej, balon! A myślałem, że uczestnik.
Jest dosłownie ławka obok mnie.
Szkoda. A ja sobie zostawię tego balonika na zaraz i muszę dalej poszukać uczestników.
Wziął balon i kopertę i poszedł dalej. Remek, popraw się, jesteś słaby. <laughs>
To jest arcytrudne zadanie znaleźć tyle uczestników w tak ogromnym obiekcie jak Suntago. Arcytrudne.
Jak ja wyglądam, jak po saunie, a to tylko chowany, albo aż.
O proszę bardzo, balonik! Ja mam taką taktykę, sfarmić to na potem, pozbierać, zlutować, ale jak się strefa zmniejszy, to będę miał większe prawdopodobieństwo, że usłyszę tą osobę, gdy robi coś głośnego, więc zostawiam sobie zadania na potem.
Kasia, pozdrów Reziego.
Pozdrawiam Reziego.
Masz pozdrowienie od Kasi. Kasia jest super, Rezi.
Czas na tą rundę powoli się kończy, muszę się naprawdę pośpieszyć. Mamy jeszcze cztery minuty do godziny dziewiątej, wtedy dopiero strefa się będzie zmniejszać, więc może jeszcze kogoś znajdę.
Mówię, że zostało jeszcze chyba jakieś sześć minut, jest szansa, że przeżyję tę rundę.
W ostatniej minucie już mi się czas skończył. Mam cię, złapana. Ale szanuję, byłem pewien, że ktoś będzie w zjeżdżalniach, nie? A odpuszczałem. High five.
Dzięki.
Runda pierwsza dobiegła końca. Gratulacje, przechodzicie do drugiej rundy.
Słuchajcie, przyszłam z drugiej rundy. Wow! Dobra, słuchajcie, udało mi się. Ale było ciężko.
Idę na zgrupowanie, jeśli mi się uda stąd wyjść.
No dobrze, uczestnicy. Runda druga przed wami, zmniejszenie strefy. Na schowanie się macie ponownie piętnaście minut. trzy, dwa, jeden, start!
Nie, nie zrozumiałam.
Teraz ja muszę odpocząć, nie? Tak się zmęczyłem tym chowaniem.
Teraz mam pomysł, ja wiem gdzie.
Plan jest taki. Remek widział, gdzie się schowałem, a coś się stanie, jeśli go pokonam mózgiem i schowa się w tym samym miejscu znów.
Kryjówka numer dwa, bardzo podobna do pierwszej, ale nie miała być ta sama. Sprawdziłem to w umowie. Miejsce zupełnie inne, choć kryjówka podobna.
Uczestnicy się chowają, a ja mam jeszcze dwa ułatwienia dostępne. Zobaczymy, czy mi to pomoże, bo do tej pory jeszcze nie pomogła mi żadna koperta.
Idę do tego samego miejsca. Było dobre, więc idę.
To jest pomysł. Pokażesz mi te pontony?
Chyba wejdę do zjeżdżalni jakiejś.
To jest ryzykowny ruch, bo już tu byłem. Remek wie, gdzie się chowałem. Czy go przechytrzę, czy nie?
Który byś nie wylosował?
Ten.
Który? Ten? Trudno.
Tylko kurczę, bo on tu będzie szukać pewnie.
Jeszcze jest druga opcja, bo to jest puste generalnie.
A jakby, panowie, wpadłem na pomysł.
Drodzy widzowie, uczestnicy już kończą się chować. Ostatnia minuta została na możliwość schowania się i szukam.
Kochani, i moja kryjówka, słuchajcie, chowam się w statku.
A gdybym się pod pontonami schował? To jest obvious trochę, nie?
Ale jeszcze przed świętami to się zmieści.
Ej, przecież ja mam miejscówkę taką, że jak tylko się nie odezwę, to jest łatwy win. Łatwiutko.
Szukam! Ruszyła druga runda chowanego, później już tylko finał w krainie Crocodile Island. Od teraz uczestnicy nie mogą rotować, jest to druga strefa, szukamy.
Ej, dobra, to jest mocniejsza kryjówa. To jest więcej rzeczy.
Pierwsze ułatwienie. Zrób zdjęcie swojej kryjówki i wyślij na czat grupowy.
Dobra, liczę na to, że tutaj nie przyjdzie.
Kto wysyła? Jankes, jak mi miło. Dzwonimy. Ty no nie odbiera. Jankes, telefon dzwoni! O, dzień dobry, dzień dobry.
Halo, kto tam?
Ty gdzieś siedzisz głęboko, słyszę. Ej, ty jesteś tu gdzieś blisko. Ja słyszę swój głos.
Nie lubię cię.
Musisz zrobić zdjęcie swojej kryjówki wraz ze sobą i wysłać na grupę.
Dobra.
Czekam, powodzenia. On szepczy, tak bardzo szepcze, on jest <laughs> w tym barze. Ej, no nie ma go, ale szeptał, on tu gdzieś jest. Ej, gwizdź gwizdkiem przez pięć sekund. Robimy to, robimy to, sto procent.
Ja się chowam cały czas za stołem. Czy to jest dobra kryjówka, to nie wiem, ale go nie ma.
Uwaga, Piotr i Aga. Dobrze, dobrze, dzwonimy do nich.
Troszkę nudy, nie wiem za bardzo co, co robić.
Na grupę Jankes wysłał swoją kryjówkę. To są żarty chyba jakieś. Patrzcie, co chłop wysłał. Przecież to nie jest zdjęcie kryjówki. To jest jakiś selfiak.
Szukaj, rezi, szukaj.
Ja będę dzwonił i szukam dalej.
Czuję się jak w saunie teraz, ale jest dobrze.
Ty, balon kolejny. Kolejny balon przed nami, drodzy widzowie. Mam już trzy ułatwienia, z tego jedno chciałbym już rozdysponować, ale nie odbierają.
Musicie napisać w komentarzu ratownicy GOAT. Pomogli mi drugi raz. Uwielbiam ich.
Ja tam mam sięgnąć? Przecież to jest na palmie. Jak ja tam sięgnę? A stanę na palcach po prostu. <laughs>
Spadł mi jeden donat, a nie mogę stąd wyjść, bo inaczej już tutaj nie wejdę z powrotem.
Jesteśmy w strefie zjeżdżalni. Podejrzewam, iż ktoś tu będzie. Jest to bardziej niż pewne. Jeśli Piotrek i Aga mnie słyszą, odbierzcie na WhatsAppie, bo macie karę do wykonania.
Ej, dobra, centralnie obok mnie jest jeszcze jeden donat. Biorę go na górę. Dobra, jest git, jest git, jest git, jest git.
Aga dzwoni do ciebie. No witam serdecznie. No cześć, coś czuję, że jesteście na zjeżdżalniach, wręcz jestem pewien. Wylosowałem was i musicie gwizdać swoim gwizdkiem przez na, na maksa przez pięć sekund. Maksymalnie głośno.
Spróbuję.
Są tu w okolicy gdzieś. Dziękuję, cześć. <laughs>
Boję się troszeczkę, że zostanę odnaleziona, ale wydaje mi się, że raczej nie.
Dobra, wjeżdżamy na samą górę. Ja coś czuję, że ktoś na pewno jest na piątym piętrze. To jest pewnik.
Dobra, zmiana miejscówki. Chodzę Do zjeżdżalni. Tam jest za ciepło, nie da się w ogóle oddychać.
Ej, idealne miejsce na kampę. Najwyższe piętro i na samym końcu.
Słyszę Remka, słyszę Remka.
Gdzie się oni ukryli, jeśli nie tutaj?
Gwizdnę, usłyszy gwizdek, ale nie będzie wiedział skąd.
Mamy dwa zadania. Losujemy osobę, która ma wykonać... Ktoś gwizdnął. Skądś kojarzę ten gwizdek? No mam jeszcze trzy ułatwienia. Nie wiem które, ale pierw losuję.
Dzień osiemdziesiąty siódmy. Dalej mnie nie znaleźli.
Jankes! Ponownie Jankes. I tym razem losuje mu się co? Gwiżdż gwizdkiem przez pięć sekund. No dobra. No witam serdecznie. Siemaneczko.
Halo?
Dzień dobry, dzień dobry. Dostaje pan karę. Całej siły przez pięć sekund.
No dobra. Trochę cię lubię, więc mogę to zrobić.
<laughs> No czekam. pięć sekund pełnej pary w gwizdek. On jest w otwartej strefie. Takie dalekie echo było słychać tego gwizdka.
Szukaj, szukaj.
No to już szukam, no szukam, no! Daleko jest. Totalnie w innej strefie, w innym miejscu, jego tutaj nie ma.
Dzień dobry, witam w mojej kuchni.
Witam w mojej kuchni.
Tak oto wygląda moja kawalerka w Warszawie za cztery tysiące złotych. Rozgośćcie się jak u siebie.
Tu ktoś musi być, ja to wyczuwam. Halo?
Leżakami też mogą leżeć.
W tym? Że w środku? Nie! Nie, to jest game changer. Nie, nie, nie gadaj. Co? Kogo trafiłem? Kto to jest?
Kto podpowiedział?
To było, to było wbrew zasadom.
Ej, Wbrew kurde zasadom!
Ej, szacun na maksa.
Dzięki.
Naprawdę dziękuję, ale kozacka miejscowa.
Czuję, że idą po mnie.
To ja wiem, gdzie był Jankes wtedy! Szybko! Dobra, wiem, gdzie był Jankes! O, o! <laughs> Siema! Wiedziałem!
Proszę mi nie przeszkadzać, ja tutaj przyszedłem tydzień temu i już sobie od tygodnia siedzę, więc dajcie mi spokój. Ale to było super, bo miałem okazję w końcu się zdrzemnąć.
<laughs> Uczestnicy, runda druga zakończona.
Jest, udało się.
Lecimy na rundę trzecią.
Zapraszam na punkt startu.
Druga runda zaliczona. Lecę po puchar krokodyla.
Losujcie koperty. Koperty, w których znajdują się zadania. Uczestnicy muszą je wykonać w finałowej rundzie w krainie Crocodile Island. Jest to nowo otwarta kraina, którą możecie znaleźć w Suntago pod Warszawą. I będziecie musieli wykonać swoje zadanie. Albo w trakcie chowania się, albo gdy już będę szukał. Finaliści mogą zmieniać miejsce ukrycia. Jest to runda finałowa. Aby wygrać, muszą zaliczyć również zadanie. Wygrywa ten, najdłużej się utrzyma. Zapraszam na strefę Crocodile Island, tam rozpoczniemy finał. A a propos Crocodile Island, znajdziecie tam wiele interaktywnych i niebanalnych gier w bajecznej atmosferze. Sam zagrałem w kilka i najbardziej jestem pod wrażeniem interaktywnego piasku. Płynie woda.
Naprawdę zarąbisty. Na miejscu w Suntago czeka Was wiele ciekawych miejscówek, stref i krain wartych odwiedzenia. Tym bardziej, że nagrywamy już tutaj kolejny film. Wcześniejszy film pod tytułem dwadzieścia cztery godziny w największym parku wodnym niesamowicie siadł. Więc koniecznie wbijajcie do Suntago, obczajajcie nową krainę Crocodile Island, a my lecimy z finałem chowanego. Ostatnia strefa. Macie pięć minut na schowanie się.
pięć minut?
pięć minut! Czas start!
Dobra, ja wiem co muszę wykonać, ja wiem co muszę wykonać, to jest bardzo proste zadanie, ja tylko nie wiem jak tam dojść.
Piątkę muszę zbić. O. Dobra, zadanie wykonane! Oh yeah!
Dobra, to pięć minut to jest akurat naprawdę mało. Moja taktyka, zadanie.
Tak, gdzie są rybki? Ej, to są rybki. I co, mam rzucać po prostu piłeczkami w rybki?
Dobra, zadanie jest podobno proste. Muszę zaliczyć wszystkie fotokomórki.
O co chodzi? Aha, to trzeba łączyć kolory.
Cóż mogę powiedzieć? Życie szukającego jest raz dobre, raz złe. Teraz na pięć minut jest spoko, a zaraz przez czterdzieści będę szukał tych uczestników, a wygrywa tylko jedna osoba.
Nie trafiłem.
Kochani, pięć minut na schowanie, ja się znowu chowam do swojej skrytki.
Nie trafiłem.
Zaliczam kolory, zaliczam kolory, zaliczam kolory.
Też nie trafiłem.
Dobra, udało mi się, chowam się, bo nie mam czasu.
No nie, mało czasu, mało czasu.
Zaliczyłem wszystko, mogę się chować.
O, trafiłem!
Dobra, zaraz zobaczycie Indiana Jonesa.
Rekin! Jest! Mamy mało czasu. Ile mamy czasu?
To nie jest przypadek, że to jest zjeżdżalnia. Ona jest przygotowana pode mnie.
Powiem wam tak, Indiana Jones wersja prawdziwa.
Wydaje mi się, że tutaj mnie na pewno nie znajdzie.
Wystarczy, że się generalnie spłaszczę w ten sposób, to nie powinien mnie w ogóle widzieć nawet z boków. Łatwiutko.
Jak tam wleźć? No tutaj jest.
Szukam! Dobra, mogą rotować i to jest ogromna zmiana rozgrywki całej z prostej przyczyny. Sprawdzę jedną strefę, a już ktoś się może pojawić w innym miejscu. To mnie intryguje. Jest tu kto? sto procent. Właśnie komuś bębenki wywaliło. <laughs> A komu tam coś pikło? O, siema! Kogo ja tu mam? Cześć, Lenka! A jesteś w tak dobrym miejscu, a nie przemyślałeś, że tu z boku cię zobaczę.
Nie miałam czasu już się schować.
<laughs> Wirtualny high five. Przegrywasz, a ja szukam dalej. Nie, tu na pewno ktoś będzie. sto procent ktoś tu wleciał. Nie no, kurwa, w tych rurach będą siedzieć, no. Że oni tak, oni wszyscy w tych rurach siadali. Trzeba to sprawdzić. A najgorsze jest to, że uczestnicy teraz mogą rotować. I może się zaraz okazać, że oni gdzieś poszli, poszli gdzieś dalej już.
Jezu, jest tak blisko.
Ej, patrz tam, gwizdek leży. Na dole nie, wyżej nie. A teraz będę mądrzejszy, wejdę tędy i zobaczę z tej strony. Ej, nie widzę tam nikogo. Tam nie ma uczestnika. Dobra, wbijam i sprawdzam.
Jest centralnie pode mną. Będzie po mnie, będzie po mnie.
Kogoś tam będę miał, sto procent. Bo to jest zbyt skomplikowane, trudne i idealne miejsce, żeby się skryć na ostatnim levelu, ała, który jest zabunkrowany cały na czarno.
Jest po mnie, jest po mnie.
Wiedziałem! Wiedziałem!
Wiedziałem!
Nie!
Mam cię, Szumiś!
Kurde, stary, nie zdążyłem. Chciałem wyjść jeszcze wyżej, ale no i tak byś tu wlazł.
Tam bym cię widział, ale tam bym cię właśnie widział. Ale wiesz, co cię zdradziło? Co? Gwizdek.
Kurde, ten gwizdek, no!
High five, bro! Zdradził cię gwizdek.
Wiem, a tak się spieszyłem, a ja go tutaj po prostu zrzuciłem i wszedłem jeszcze dwa piętra wyżej.
Szybko biegnę budować.
Czy jest tu kto? Czy ktoś się tu może skrył i czeka na Rezigiora? Ej, najgorsze jest to, że oni mogą mnie obserwować i rotują teraz.
Run.
Gdzie oni mogą być?
Co ty? Moja kryjówka.
High five, nice.
Dzięki, że mnie sprzedałaś, fajnie.
Sprzedała cię, sprzedała cię. Ej, czyli wygrany to kto jest wygranym? Arturo? Kajżeś jest, chłopie! Wygrałeś!
Rozumiem, że to nie jest bej.
Gdzieś ty w las!
Powiem szczerze, że dostałem takiego stresa, potknąłeś mnie od spodu, <laughs> jak chyba wchodziłeś tutaj.
Co za cwaniak! Arturo, gratulacje!
Let's go!
Mówiłem na początku! Chowanego w Suntago wygrywa Arturo!